Policzek.
Widzowie, idziemy teraz do Biedronki, będziemy nagrywać challenge z tortillą. Woda będzie w buzi i będą walone kurwa placki z tortilli. Zaraz zobaczymy. Będzie gazowaną. Dwie wody mamy. I
Dobrze, dziś czwartek. Pokażcie owoce swej pracy.
tortille. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że zajebiście będzie.
Ballerina cappuccina.
Jak tam, szefie, pokaż policzek.
Teraz będzie challenge Mentos. Rzucanie do tych pić. Woda i Coca-Cola.
Gramy w marynarzyka, przegrany wybiera numer i wrzuca Mentosa.
Marynarzyk.
Numer.
Pierwszy.
Wrzucę.
Ja się nie odwracam.
O kurwa. Z tyłu.
No i wybierz sobie.
Chcę ją rzucić, tak? Nic. Teraz ty. Ty marynarzyk.
Marynarzyk.
Co ja tam będę musiał iść?
Marynarzyk. Marynarzyk. Teraz ty.
Witam. Drugi challenge będzie Sprite Challenge. Zaczynamy challenge Sprite.
To mi się chce beknąć. Ja pierdolę. Masz jeszcze pij. Nie chcę.
No ale ty jeszcze nie wypiłeś.
Ale przegrał.
To musisz wypić to do końca.
O kurwa, mój brzuch.
O kurde. To już koniec taki.
O.
Dobra, kolega nie dokończył, teraz ja kończę, jeśli wypiję i znowu beknę, no to koledze stawiam Energola. O kurde. Dobra mordeczki, kończę ten odcinek, pozdrawiam was z góry serdecznie. Zostawcie lajka, suba i widzimy się w kolejnym odcinku.